Cześć, z tej strony Jahwe. Tamta pierwsza część filmu właśnie się montuje, ja teraz nagram tą. Przyspieszymy się. Nic nie robiłem od tamtego filmu, więc mogę wam pokazywać dalej. Na początek wam pokażę, jak wygląda ten dom. Oj. O, piesek. Dzwonek. Nie wiem, czy słychać dźwięki z gry. Oj, dopiero się światło. Tak ta wieża wygląda. Nie jest zbyt ładna, no. Ale dobra, o. Jeszcze wam pokażę trochę zmienione, ukryte, sekretne miejsce. Jeszcze nie jest dokończone, tu miała być wełna na podłodze. Tak to wygląda. Mi się podoba osobiście. Glowstone i lawa. Tu jeszcze jest taki. Dobra, idziemy na górę. Tu też glowstone oświetliłem. W ogóle nawet nie wiecie, jak długo w tym piekle przesiedziałem, żeby tyle glowstone'u znaleźć. To jest taki trochę nie do końca udany pomysł. Dobra, przyjdziemy, pójdziemy na wieżę. Jest podpisane, że to jest jedyny zachowany w całości budynek z osiemnastego odcinka J J Jokera, którego w ogóle nie ruszałem. Tu jest jeszcze taki dru-, drugi tunel, ale go chyba nie skończę. Tu kolejka też biegnie. Dobra, przejdziemy się na górę i wam pokażę katedrę z góry. W ogóle było takie założenie, żeby katedry w środku pokazywać tylko... Sorry za cięcie, ale siostra mi do pokoju wlazła. O czym ja to mówiłem? Aha, żeby katedrę pokazywać tylko w nocy, bo ona wtedy ma taki urok. Tam są jeszcze takie budynki, które Kaki mi budował. To być Akka i tego. Nie, nie wiem, czy będzie to widać. Tam jest taki port, przystanek, a tam z tyłu jeszcze jest taka... O, ale lagi. Taka jedna baza, taki zamek. Tak właśnie wygląda katedra. To był naprawdę miesiąc roboty, uwierzcie mi. Tak to trudno było zrobić, tyle problemów miałem. Jeszcze te materiały powydobywać. To jest moje pole doświadczalne. Hodowla trzciny i kaktusów i kościółek, w którym jest portal do Netheru. Zaraz się przyjdziemy. I tutaj jeszcze jest moje drzewo. Zaraz zrobię cięcie i tam pójdę. Trochę nudne będzie takie ciągłe chodzenie. I jeżeli się nie zabiję. Dobra, zaraz pokażę wam moje drzewo. Dobra, jestem przed moim drzewem, zaraz tam wyjdziemy. Tu jeszcze zapomniałem powiedzieć, że tutaj oświetliłem glowstone'em, też trochę tego poszło.
To jeziorko. To przyznaję, że... A, sorry, za głośno chyba jest. Że to drzewo robiłem przy użyciu mączki kostnej, ale tak fajnie wygląda, bo pierwsze drzewo, które tu było, przez przypadek spłonęło mi. Była taka historia, że chciałem zbudować ten instrument właśnie i zapomniałem, że mam to drzewo zrobione i je spaliłem przez przypadek, bo tu miał ten instrument postać. Potem się skapowałem, że go już nie ma i musiałem nowe sadzić. Ale to przynajmniej ładniejsze jest. Tylko platformę zrobiłem z liści. To już niedawno, jak wyszła wersja jeden siedem. Właśnie wygląda mój świat. Mi się podoba. Teraz chyba pójdziemy do tego kościółka, gdzie jest wejście do Netheru, tak. A następnie do katedry. Dobra, teraz zejdę. Chciałem wam powiedzieć, te odcinki mojej serii, które będę już na nowym świecie robił, czyli projekt Minecraft, będę dawał chyba regularnie raz na trzy razy w tygodniu lub dwa, zależy jak wypadnie. Ile, ile będę miał czasu. Jeszcze są przecież te wyjątki, jakbym gdzieś pojechał na wakacje czy coś. Czy po prostu nie mógł nagrywać, bo chęci nie mam, wiecie. Nie ma się chęci, to się nie nagra po prostu. Dobrze. Tu jest właśnie biblioteka schowana. Spodem. Tu jest fabryka trzciny, już dawno zrobiona, oj, pamiętam. O, tak daleko po piasek łaziłem. I kaktusy to trochę nie wyszło. Tu się kaktusy zatrzymują. No w ogóle może być. Jeszcze zanim poczekam. O, ale lagi. Czekaj, zaraz. Sorry, ale tak czasem trzeba. Strasznie zaczyna klatkować. Bo jeszcze Fraps, jeszcze poprzedni odcinek się nagrywa. Wełna. Ej, brązowa owca. A nie, nie mam tego. A szkoda, że nie mam nożyczek, dobra. Patrzcie, to jest jeden z tych eksperymentów. To jest od Minecraft Polska. Pokazał, jak zrobić te drzwi otwierane. Są jeszcze takie różne eksperymenty na tłokach. No to nic ciekawego. Pustoszenie. To jest dział eksperymentu z T N T, ale nie mogłem tam dużo zrobić tych wybuchów kontrolowanych, bo po prostu nie miałem T N T. Tutaj kiedyś był taki eksperyment z dozownikami i tymi torami z przyciskiem i wagonik po prostu puszczałem i strzały strzelały. Tutaj takiego, takiego sobie zrobiłem. Roślinki rosną, potem się spalają. Tu jeszcze jest. O, brakuje dźwigni. Aha! Tu chyba nawet tego. A to nie wiem, co się stało.
Tu jest jeszcze taki... W ogóle coś jest... Jakieś błędy były, czy co? W ogóle redstone'a tu brakuje. Dobra, tak. Jest otwierany most. Jeszcze jest taki mały domek. Bym musiał tu spać, bym się nie chciał łazić. Taki o, zrobiony. W ogóle. Nie będę wam pokazywał... Jeszcze. Nie będę wam pokazywał mojej jaskini, bo to nic ciekawego. Tak gdybyście oglądali Jjay, abyście wiedzieli. Ale polecam go. Nawet fajnie on buduje. Fajne te teksty mam. Chociaż ostatnio taką wtopę zrobił. Nie chcę go obrażać, no ale jak tego escape'a przechodzi, masz mi się trochę... <laughs> Już nie, nie wiem, czy to śmiać się, czy płakać. Kilo wezmę, już trochę zużyty. Tak o. Kościółek robiony jeden dzień. I portal do Netheru, a teraz kościółek, a pod spodem... <laughs> Więc to dziwnie wygląda. Co ja kiedyś tego świetliłem. Nic specjalnego to nie jest. Dobra. To jeszcze tak na górze wygląda właśnie. To też kamień kopałem kiedyś. Teraz wam pokażę, co jest w Netherze. W ogóle w Netherze, kiedy się bawiłem z tymi wybuchającymi łóżkami, też fa fajnie było. Tyle razy zginąłem. To jaki o jest domek, żeby mnie ha hasty nie ten nie atakowały. O, ale problem ma. To jest takie morze wielkie. Tej lawy. To sobie stąd trochę lawy wziąłem. Glowstone jeszcze został. I tu są... Tu właśnie się bawiłem z tymi wybuchającymi łóżkami. U. Fajna rozrywka. Dobra, to tyle z Netheru. Nic ciekawego nie ma. Nie budowałem tu żadnej willi, domku. Po prostu nie odczułem takiej potrzeby, bo ja tu tylko chodziłem trochę netherracka wziąć. Trochę z Soul Sanda, chociaż go nie używam. A, co, co ja myślę? Aha. Jeszcze... W tym moim świecie to już prawie wszystko jest. Czy wam tylko pokażę katedrę, ale to zaraz jak się zrobi ciemno. Wtedy ma urok. I jeszcze wam pokażę już drugi. Ale to są takie moje tunele kopane kiedyś. W ogóle po prostu potrzebowałem kamienia, kopałem się przez góry. Taki jest drugi. Połączony. Nie wiem, czy widać. Po prostu one są w losowych miejscach. Pełno tego jest na tym świecie. Potrzebowałem katedry. Dobra. Teraz pokażę wam ją z drugiej strony. Zrobię cięcie. Jak zrobi się ciemno, pokażę wam właśnie katedrę w środku.
To jest właśnie ulubiony profil z tej strony, bo z drugiej strony jest jakaś wyższa, bo jest skarpa taka nienaturalna. W ogóle tam taką górę ściąłem. Właśnie tak wygląda z tej strony. Nawet ładnie. Ta sygnaturka trochę przeszkadza. Dobra, zrobię cięcie, jak się zrobi ciemno, to wam pokażę katedrę od środka. Robi się już ciemno. Po tym krótkim cięciu teraz pokażę, dobra, pokażę wam teraz katedrę. Nie jest do końca oświetlona, bo stwierdziłem, że szkoda mi trochę pochodni. Wejdziemy do środka. Jest nazwana na cześć mojego patrona, świętego Jana Chrzciciela. No idź, idź, idź. Tak wygląda w środku. Tu jeszcze zostały z okresu budowy. Dużo wełny zostało, użyłem jej do robienia obrazów. Sławeczki. Tu właśnie miałem mały problem, bo tu dałem pół bloki. Musiałem jeszcze dać jedną warstwę ich. W obu wieży wyglądają tak samo. To jest glowstone, oświe-, glowstone'em oświetlona. Miała być na odwrót zwrócona, że rano, no bo słońce wstaje, tak jak w tygo-, żeby jak rano słońce wstawało, żeby świeciło przez to okno, tak jak w tych gotyckich katedrach, no ale inaczej musiałem ustalić, bo nie będą wieże zwróc-, bo nie będą wieże zwrócone w stronę słońca. Tutaj dałem glowstone, żeby było widać sklepienie. W ogóle nie wiecie nawet, ile problemu miałem z tym sklepieniem. Ile z tym roboty było. Jest ołtarz. Taki to szedł. Tutaj trochę szkoda mi było tego złota. Bo złota używałem tylko do zrobienia sześciu bloków, tam jeszcze są dwa, zaraz wam pokażę. Używałem go jeszcze praktycznie tylko do robienia napędzanych torów. Właśnie wygląda prezbiterium. Ołtarz cały ości z pół bloku, tak wygląda katedra, to fajnie. Wygląda, jakby takie kółka były. To są organy, zaraz je zobaczymy. Zaraz wam je pokażę. O, lol. Pod spodem to w ogóle jest dziura, bo tutaj Jjay kopał piasek, ja też praktycznie. Potem nie było jak tego zakryć, no, to zabudowałem. Właśnie szkoda mi było tych materiałów, i już, ale użyłem takie epitafia z, z lapis lazuli, złota, diamentów, żelaza, to z tego, ze śniegu dużo musiałem łazić, żeby ten śnieg znaleźć, ale się udało. Tego w ogóle, żeby zagospodarować jakoś ten teren. Z drugiej strony jest tak samo zrobione, sorry, tylko trochę bardziej ubogo, bo nie było już takich szlachetnych materiałów, to są tylko rudy, netherrack, piaskowiec, obsydian i drewno. Teraz wam jeszcze pokażę organy.
I wejdziemy pod nadsklepienie. I tam też jest ciekawie. Takie nawet fajnie, nawet przyjazne pomieszczenie wyszło. Takie ławeczki. W ogóle wszędzie tu obrazy dałem, tak jakoś przytulnie jest. Moim zdaniem. Dobra, wchodzimy. A, i w drugiej wieży jeszcze jest przystanek dla kolejek. Już go nie będę pokazywał, bo te wszystkie przystanki wyglądają tak samo. O, tak wyglądają organy. W ogóle użyłem tutaj ponad sto bloków. Nie wiem, czy będzie słychać, ale nawet grają. No wiem, przez użycie tych szaf grających, no ale inaczej się nie dało. Nie wiem, czy to słychać. Tak wygląda katedra właśnie z chóru. Tak musimy iść na dru-, o, oła, na drugą wieżę. Bo na drugiej wieży są wejścia do tych, na dach i tam w ogóle pod, pod dach. To w ogóle te kolejki są, kolejka. A to nic specjalnego. Oj, chmura. O tu, tak. Tak właśnie wygląda to sklepienie. Nie jest to zbyt skomplikowana konstrukcja. Nawet przyznam, że mi się udała. Musiałem to jakoś oświetlić, bo jak miałem tego moda Mo Creature na wersji jeden sześć, no to grałem na hardzie, <laughs> przyznaję. No, respiły mi się tutaj takie ogry, czy jak to się nazywało, i normalnie zniszczyłem mi pół sklepienia. Potem płakałem, żeby to naprawić. Ale jakoś się udało. Dobra, teraz wyjdziemy jeszcze na dach. W ogóle, o, mam łóżko. Prześpię się, albo nie, nie będę spał. Se, pójdę na górę, wam jeszcze pokażę, jak to wygląda. W ogóle nie wiem, dlaczego zapomniałem to oświetlić. Oj, spadam, spadam, ała, ała, ała. Tu użyłem trochę tego glowstone'u. Ale nawet mi się podoba ten efekt. Wiem, że, wiem, że to trochę marnotrawstwo. I tak nie miałem jak go spożytkować. Jakaś drabinka jeszcze uważ. Tak wygląda oświetlona. W, w połowie oświetliłem, bo i tak tam nie widać. Tak wygląda mój świat. O, to jest księżyc. Z drzewa fajnie wygląda. Jest efekt dwóch miesięcy? Góra trzech. Tak gdzieś jakoś było, no. Długo nad tym pracowałem, z przerwami nielicznymi. Ale jestem zadowolony.